Następne odcinki z Minecraft będą dopiero za około 2 tygodnie, ponieważ muszę to wszystko przygotować i będzie pewna zmiana. Będą odcinki o wiele bardziej interesujące. Robię to dlatego, że wydawało mi się, że już trochę się seria robiła taka monotonna i potrzebowałem jakiejś zmiany. Szkoda weekend chcę zrobić, ponieważ wtedy ludzie często oglądają filmy, dlatego też się smierzam po brodzie, dlatego że się ogoliłem i naprawdę lubię się smierać po brodzie. Lubię się smierać po brodzie. Lubię się smierać po brodzie. Lubię się smierać po brodzie.